Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w pierwszym odcinku z RoCitizen w Robloxie. Moi drodzy, słuchajcie, z tego, co już ogarnąłem, to jest troszeczkę, to są takie Simsy, tak troszeczkę, ale no, muszę ogarnąć. Henry, new hair, I give you of how I get car, Okej, czy coś mniej więcej... A, nie, czyli... Dobra, to chwila, jeszcze raz z nim pogadajmy. Moi drodzy, no słuchajcie, generalnie tutaj za bardzo, za bardzo, za bardzo nie grałem. Okej. Buy car from Space Auto Sales. Okej, idziemy po auto, zobaczymy. No, będziemy szli za tym samouczkiem. Będziemy szli za tym samouczkiem. I zobaczymy, słuchajcie, w ogóle tak, pytanie do was. Pytanie do was, czy... <laughs> Co sprzedajesz? Samochody. O, mogę tutaj zmieniać. O. Ile ja mam pieniędzy? 1700. Aha, czyli... A, rozumiem. Okej, to już wszystko rozumiem. Weźmy sobie niebieski. Okej. Ja rozumiem wszystko. Tak. Rozumiem wszystko. Patrzcie, nasz pierwszy samochód. Wow. Okej, jak się tu wsiada? Halo, halo, jak się tu wsiada? Halo. O, jest, wsiadłem. Okej. A, dobra, i tutaj mamy... Wow, mój pierwszy samochód. O Boże, chwalisz się pod sobą, masz fajny samochód. Ja mam lepszy. Napiszcie mu, że ja mam, Hadesiak ma lepszy samochód. New here, okej, fajnie. I got the car, yeah! Cool, has some free money. Oh, accept. Yeah, dostałem 500 dolarciów. O, dobra, robimy misję u niego. How I get more monies? Job, okej. Okay. Just step into the blue port. Okej, coś niebieskie portale, coś tam takiego. Może ja przeczytam jeszcze raz. Worker shift, może non-burger. A, okej, non-burger to rozumiem. O, i chyba widzę, tak, non-burger. Chwila. O, opornie się tu wsiada. Opornie się tu wsiada, moi drodzy. W ogóle muzykę swoją tutaj wstawiłem, bo tutaj nie ma innej. W ogóle jadę chyba pod prąd, mam takie wrażenie. Ciekawie się tu jeździ. Chwila, okej. Tutaj sobie tak zaparkujemy. Chwila, chwila, okej. Mhm.
No prawie idealnie, prawie idealnie. Elo? Elo, a okej. 15 za godzinę, okej. Okej, i co ja tutaj robię? To jest dobre pytanie. Okej, aha. Aha. Czyli mogę... Przyjacielu, czy możesz ten... Dobra, moi drodzy, słuchajcie, już ogarnąłem, jak się tu robi żarcie, więc zróbmy troszeczkę frytek na początku. Tu stąd bierzemy sobie opakowania i zarabiamy. Pierwsza praca. Okej, a tutaj są pierwsze frytki gotowe. Dobra, tutaj w ten sposób właśnie tu kładziemy, musimy... W sumie śmiesznie może się grać w to. Dobra. Okej, o, jest. Okej, tutaj widzę, że przyjaciel mi pomaga. Teraz tak, bułki. Bułki, bułki, bułki. A gdzie jest tu spód tych bułek? Dobra, inaczej, bułka. Kotlet. Okej, kotlety się tak robią. A, to jest kotlet czy bułka? No patrzcie, bierzemy bułkę. O, halo, ready są ten. Szybko, szybko robimy frytki. Okej. Ej, okej, spoko, tylko pytanie, ile faktycznie... O, jest ready, okej. Okej, ustawmy. Ser, weźmy ser. Ej, ale śmiesznie się w to gra. Ser i bułka na zamknięcie. A. Tak? Bułka na zamknięcie. Okej, i mamy. Jej! Zrobiliśmy! Uuu. Dobra, to czuję się dumny z siebie, nie? Okej, tu są ready. Dobrze, że mam pomocnika kucharza. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, że tu kolega pomaga mi w sumie. Więc dziękuję ci. W ogóle taka ciekawostka, to jest właśnie jeden z widzów w sumie, nie? Który jest jednym z niewielu, których zaakceptowałem. W sumie jest jedynym widzem, którego zaakceptowałem. A dlaczego? Ponieważ pomógł mi po prostu i tak postanowiłem go zaakceptować.
Więc, no i oczywiście standardowo, słuchajcie, ja nie akceptuję ludzi. Nie, to także, żebyście tam też pamiętali, chyba że jakoś tam się odniosą, jakoś tam w pamięci, coś takiego, nie? To wtedy tak. No i tak, słuchajcie, napiszcie mi, czy chcecie z tego serię, taką pełnoprawną, inaczej, serię, miniserię, to jest lepsze słowo, miniserię, trade, co chciałbyś mi dać? Strzelają! Dobra, mam nadzieję, że nie mogą mnie zabić. W to chcę wierzyć. Co to za strzały? Bo tak wolę się spytać, żeby zaraz nie wyszło, że... Aha, okej, no kolega nie wie. Dobra, i dobra, dwa cheeseburgery wystarczy, że zrobimy. Aha, N3, aha, czyli ja mogę to skoczyć, kiedy chcę. Dobra, to popracujmy jeszcze chwilę. Chociaż dobra, to zawsze jest ten. Okej, collect. Mhm. Okej, idziemy, idziemy, idziemy sobie dalej. Wsiadamy do naszego roztłuczonego auta. Żeby oddać questa, zobaczymy, co dalej. W ogóle tak, jestem troszeczkę głodny. To też trzeba pamiętać. Mam nadzieję, że tu nie były stąd strzały, nie? Siema ziomuś, w ogóle nie zauważyłem, ty jesteś strasznie obdrapany. Nie jestem nowy, to właśnie, tutaj jest to niedopracowanie. Nice duty, to są free money. Okej, i co? Już nie mam u ciebie questów? Okej. Czyli już nie mam więcej questów, czyli jestem zdany już sam na siebie, dobrze rozumiem? A, okej, dostałem SMS-a. O, halo, proszę, proszę wsiąść do... O, ej, halo, proszę wyjść z mojego samochodu. No nie, no dawaj, wsiadaj. No okej. Słuchajcie, mamy pieniądze, mamy wszystko, tylko tak pytanie... Jak ja mam te... Bo w ogóle komfortu nie mam, jestem jebany troszkę. No, czy coś. Dobra, w ogóle zwiedźmy to miasto, to nie jest najgłupszy pomysł. Aha. No, serio. Dobra, mam nadzieję, że można zrespić to auto jakoś. Chcę mieć dobre myśli. My car, właśnie. Go to spawn.
Zaparkowany w garażu. Jakim garażu? Okej, witam. To, aha, tutaj mamy ubrania. Okej, tutaj mamy fryzury. Spoko. I tak, chcę kupić. I teraz tak. Co to jest za starter pack? Aha, okej. House Blueprint, 10 tysięcy. Okej, shop. Mhm. No dobra, to jeżeli chciałbym kupić ubrania, włosy. O, takie włosy mogę mieć. Done. Okej, więc lecimy, lecimy, lecimy sobie dalej. Tu jest samochód. Co my tu mamy? Aha, to też są ubrania. W sumie spoko, skoro mamy jakieś pieniądze, jakieś mamy, to sobie może kupmy jakieś takie właśnie ubranka ciekawe, ciekawe. No nie ma tu nic ciekawego na razie. Mogę wziąć sobie strój pani Mikołajowej zawsze, nie? O... No nie, no bo to są takie zimowe te kurty, a to raczej tak mnie... Takie świąteczne to też nie wiem. No, nie wiem, dobra, weźmy sobie... Żartowałem, nie bierzemy. Za drogie gówno. Za przeproszeniem. Dobra, sprawdzamy dalej. Tam są działki. Tam są działki, chętnie. O, siema ziomuś. O, halo, dzień dobry. O, nie mogę? Dobrze. To dobrze, pójdę piechotą. Pójdę sobie piechotą. Widzę, że są działki. I ktoś ma niezły apartament. I ktoś ma dosyć niezły apartament. W ogóle, aha, bo to są takie w cholerę wielkie działki. A jakbym chciał taką małą? Przepraszam, chciałbym... Climb? Get blueprint. Aha, okej, jeszcze raz. Build new, climb. Select blueprint. Aha, nie mam. I ile ja mam pieniędzy? Ja mam 2700. Okej. Yes. Okej, build house. Climb. Okej. Okej. Tak, zbudowałem dom, moi drodzy. No nie, ale tam chcę wejść akurat. Teraz chcę wejść tutaj. Zobaczymy, co ten koleś tutaj ma. Znaczy, w ogóle tak, podstawową rzeczą jest to, że gdzie on ma wejście.
Gdzie on ma wejście tak swoją drogą? Bo chciałbym pozwiedzać, to nie powiem, ale raczej nie ma. Ale willa jak najbardziej spoko, nie? Zobaczmy nasz ładny domek, bo nasz dom oczywiście ma w sobie to coś. Aha, nie ma nic w środku, na dobrą sprawę, okej, rozumiem. Mhm, i musimy tutaj zagospodarować teren. Okej. Spawn, Undertaker. Okej, i mój samochód tutaj jest, fajnie. Mhm. No i mamy swój pierwszy samochód, moi drodzy. Czekamy na tego naszego przyjaciela tutaj. No i zobaczymy, co dalej możemy zrobić tutaj. Skoro już mamy dostęp do samochodu, to sobie pojeździmy. To sobie pojeździmy. Kurde, fajny niebieski jakiś samochód. No i ktoś tutaj coś takiego zrobił. Zablokował drogę. Ups. Wyjadę, wyjadę. O, jest, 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 prawie. Bip. Da się bipczeć tu? Nie. Okej, czyli tutaj też są <clears throat> tutaj też są domki, tutaj też. Tu są już takie wille. Okej. Taka niebieska, fajna, naprawdę fajna. Znów mój Facebook ukochany oczywiście. Wow, tutaj jakiś basen jest. No ej, słuchajcie, to może być fajne, nie? To może być fajne, policja, Rocity Hikes. O, możemy iść do szkoły? Dobra, oczywiście jesteśmy wandalami, jesteśmy takimi uczniami. Zobaczmy w takim razie szkołę, co tu się wyrabia. Okej, tutaj jest żarcie. W ogóle tak, no też pytanie, jak ja mam... Jak ja mam tutaj zeżreć coś? No to jest dobre pytanie. Okej, sekretariat troszeczkę pusty tu jest. Troszeczkę pusty. Biegać nie można. Fajnie by było, jakby można było biegać. Szkoła, klasy, no dzień dobry. O, czekamy na nauczyciela, jej. Lekcja angielskiego, bo przydałaby mi się. Na bank, no przesuń się. Kurczę, bo będę musiał ci spuścić w pierdziel. Oczywiście jesteśmy tymi złymi, idziemy do łazienki dla pań. Aha, no okej, nie można. Czy myślałem, że możemy obejrzeć się tutaj. Okej, klasy. A, co tu jest? Tu jest, aha, szatnia do przebierania się, spoko. No i tutaj mamy boisko do kosza. No, ale słuchajcie, chciałbym w ogóle się dowiedzieć, jak tutaj mogę sobie pozwolić na jedzenie i na te przyjemności wszystkie. No, obstawiam, że muszę No właśnie, mam inwentory, mam dom, nie mam żadnego jedzenia. Nie mam żadnego jedzenia, messenger, settings my work, with experience. Halo, ja chciałem wyjść stąd. Okej, tutaj troszeczkę nam wskoczyło, nie? Tak minimalnie. Minimalnie nam tu sobie wskoczyło. Kurde, no tragedia jest wsiadanie za kółko tego auta, bo mogłoby być coś takiego jak E naciśnij, czy coś. Supermart. O, może tutaj będziemy mogli sobie kupić coś do jedzenia. Nie wiem, co się stanie, jeżeli skończy mi się jedzenie. Na pewno nie mam energii. Na pewno nie jestem umyty, komfortowo się nie czuję, nie mam żadnego fanu, nie mam nic. Tutaj mogę pracować jako kasjer. Mhm. Ale to mnie nie to okej. I teraz tak, inwentory. E to eat. Okej. Czyli już jeden problem z głowy jest. Już jeden problem z głowy jest. Czy to mi coś ten? To tak... Szczerze, to tak troszeczkę nie. O nie, zepsułem, zbugowałem okienko, nie, nie, najgorszym człowiekiem jestem, o nie. O, no nie. Dobra, ogarnąłem. Jest wszystko, wszystko jest ok. Co to jest? Zobaczmy. Okej, kupmy czekoladę, zobaczmy, co nam czekolada da. Energii nam nie dała, w sumie nic nam ta czekolada nie dała. Czy to wygląda na takiej zasadzie, że ja muszę sobie gotować tutaj? Jeżeli tak, to słabo. Dobra, poszukajmy jakiegoś sklepu z meblami. Jeszcze tutaj właśnie poszukajmy może czegoś. Widzę basen do pływania. Ice, okej, to mnie nie interesuje. Tam jest pewnie jakiś ratusz, Fargets. Czy to są może meble? Czy to będą meble? No, no, no nie, tutaj nic nie ma. Mhm. Tak się zastanawiam właśnie. O. Aha, okej, ja mam taki syf, że on nawet pod górę nie podjeżdża. Okej, rozumiem, rozumiem wszystko. A meble tu mogę? Tak, meble tu kupuję. A, to tak troszeczkę...
Tak, nie wiem, co mam powiedzieć w tym temacie. Kochanie, wrócił. To chyba nie mój dom. Tak, to jest mój dom. <laughs> No dobra, mały problem, mały ten. Nie przejmujcie się. Światełko sobie zapalmy. Okej, czyli tu mamy sypialnię. Tu możemy sobie zrobić sypialnię. Tu zrobimy sobie toaletę. Zamknij proszę drzwi, dziękuję. Tu sobie zrobimy aneks kuchenny, a tu jakąś jadalnię. To brzmi jak plan. No dobrze, to moi drodzy, sklep. Może zacznijmy od jakiegoś spania. Od jakiegoś sobie tutaj spania małego. Łóżko, po prostu łóżko, okej, kup. I teraz tak, bierzemy itemy i mamy tu łóżko. Ale teraz tak się zastanawiam, dobra. Walnąć tutaj tak łóżko? Chociaż nie, bo to jakby ktoś wszedł, to nie, nie, nie. O, tak się zastanawiam, co by tak dobrze wyglądało, no nie? W jakim miejscu to tak, dobra, dajmy tu na razie wróg po prostu. No i teraz tak, pytanie. Okej, ale... O nie, i nic znów nie zrobię. O, chwila. O, jest. Sleep. I teraz powinna mi rosnąć energia. Tak, energia mi rośnie. Czyli okej, dobra, czyli to jest coś, co chcieliśmy. Okej, czyli to będzie done. Moi drodzy, kitchen, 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 kitchen. Table, okej, jasne. Jakieś krzesło jedno, dobra, kupimy dwa krzesła. Muszę w ogóle pamiętać, że ja nie mam jakiejś też nieskończonej ilości pieniędzy. I co, może jakaś lodówka? Okej, dobra, kupmy. No i jakiś blat by się przydał, nie? Okej, i kupimy sobie to. Close, inventory. Słuchajcie, jak się już człowiek nauczy, jak się już człowiek nauczy mniej więcej obsługiwać tutaj grę, to się w ogóle staje łatwe, nie? Takie tak nagle, nie? Dobra, zróbmy to tak. Mamy jedno krzesło tu, drugie tu. No elegancko bym powiedział. Tylko dobra, to move, to sobie przestawimy. Przestawimy sobie tu lodówkę, tak bardziej do rogu. Mi się wydaje, że lodówka właśnie lepiej sobie da radę w rogu. No okej, to troszeczkę bez sensu. Store, o, okej, to nie w tym sensie. Open.
Aha, czyli teraz chciałbym zrobić zakupy i tak dalej, więc dobra, słuchajcie. Ja sobie zarobię jakieś pieniądze, żebyśmy w kolejnym odcinku coś mogli porobić. Napiszcie mi się, jak zaopatrujecie się na ten tryb, ponieważ myślę, że może być dosyć ciekawy. Takie Simsy troszeczkę w Robloxie? Czemu nie? Zawsze jest to kolejna okazja, żeby z wami porozmawiać sobie. Więc ja wam dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć!